Cześć, tu Natalia, Kobieta na Bombie, cardio a interwały, część dalsza. Co jest lepsze? Nie można powiedzieć, co jest jednoznacznie lepsze, czy cardio, czy interwały. Jedno i drugie ma swoje zalety i wady. Częściowo omawiałem już w poprzednich filmach, między innymi mówiłem o progu przemian metabolicznych, ponieważ interwały są wysokoprogowe, są wtedy skuteczne i faktycznie podwyższają tę, tę mm, przemianę materii, ilość spalonych kalorii, jeżeli sięgamy do tego progu przemian metabolicznych, ale nie każdy to zrobi. I teraz tak, gwoli przypomnienia. Interwały to jest trening krótki, krótkotrwały, ma jed-, takie cykle, że mamy wysiłek bardzo mocny, submaksymalny, okres odpoczynku i powtarzamy go. W sumie trwa on dziesięć piętnaście minut max, nawet pięć. I jego główną cechą ma być to, że spala on kalorie po treningu. Natomiast trening cardio jest jednostajny, wolny, trwa długo i spala t-, kalorie w trakcie trwania wysiłku. Teraz co jest lepsze i co ma wady? Tutaj wiele osób może powiedzieć, że cardio nie działa, ale to nieprawda. Czemu niektórzy tak myślą? Ponieważ, po pierwsze, taką wadą i cechą cardio jest to, że zachodzi adaptacja do wysiłku. Następuje również optymalizacja ruchu. Jeżeli biegniemy, no to nasze ciało zaczyna się automatycznie z biegiem wytrenowania poruszać coraz bardziej ergonomicznie i przez to spala mniej kalorii. Ale tutaj tak bardzo bym się tego nie czepiała, gdyż trening siłowy też wcale nie spala dużo kalorii. Przerzucanie około dziesięciu ton żelaza to jest powiedzmy jakieś tam pięćset kalorii dla ciężarowca. Następuje, y, przesunięcie progu przemian metabolicznych, a również adaptacja mięśni do wysiłku o charakterze tlenowym. I to może być taki naj-, największa wada cardio, ponieważ pamiętajcie, że nasze włókna mięśniowe są dwóch typów. Wolne, typu pierwszego, szybkie, typu drugiego. W dużym skrócie, włókna typu wolnego mają mało glikogenu, mało fosfokreatyny, dużo I M T G, czyli kwasów tłuszczowych śródmięśniowych, są predysponowane do wysiłku o charakterze długotrwałym, są wytrzymałe, mają małą siłę skurczu. Natomiast odwrotnie tutaj, e, włókna mięśniowe typu szybkiego, czerwone, ponieważ mają one dużo glikogenu, dużo fosfokreatyny, mało I M T G, dużą siłę skurczu, są mało odporne na zmęczenie. Teraz tak, co robi trening siłowy? Trening siłowy jako główną energię czerpie z właśnie z fosfokreatyny i glikogenu, natomiast trening cardio czerpie głównie z kwasów, kwasów tłuszczowych i również z glikogenu. Co, co za tym idzie? Trening siłowy głównie y, angażuje te włókna szybkie. Je trenuje. Natomiast trening cardio głównie włókna wolne. Więc jeżeli mamy dużo tego cardio, możemy przemodelować w pewien sposób swoje włókna mięśniowe na te do typu wolnego, a co za tym idzie, potem te włókna typu wolnego numer jeden nie chcą dobrze reagować na trening siłowy i nie chcą przez to rosnąć, kiedy poddajemy je bodźcom treningowym. I to jest taka może być największa wada, ponieważ mm, mięśnie nasze potem nie chcą reagować. E, oczywiście osób naturalnych może to być bardziej odczuwalne niż wspomaganych, więc tutaj też należy to rozpatrywać, że jednak ten trening cardio nie jest wcale taki zły, szczególnie w nadmiarze, bo wszystko cho-, rozchodzi się o nadmiar, a u osób zabezpieczonych no nie jest to aż takie. E, ogólnie największa lipoliza następuje przy około siedemdziesiąt dziewięć procent H R max, czyli w sumie coś dość wysoko trzeba te cardio też trzymać. E, pamiętajcie też, że z biegiem naszego wytrenowania, na przykład osoby mocno wytrenowane w, w cardio, y, spalają około dwa razy więcej kwas, kwasów tłuszczowych śródmięś-, śródmięśniowych niż osoby niewytrenowane. Tylko czy to sprawia, że są jakieś różnice w redukcji? No właśnie niekoniecznie, ponieważ pamiętajcie, że redukcja, w redukcji chodzi głównie o spalanie W K T, wolnych kwasów tłuszczowych, bo to one nie są odnawialne. Natomiast I M T G, kwasy tłuszczowe śródmięśniowe, to są te, które są, y, odnawialne. Więc jeżeli ktoś sugeruje, że cardio lub interwały są lepsze, ponieważ spalają więcej lub mniej M T G, to nie o to chodzi. Tak samo jak są pewne badania, że na przykład trening w zimnie w zerze stopni spala więcej M T G niż kwasów śródmięśniowych niż ten w dwudziestu dwóch stopniach. Okej, ale to nie przekłada się na redukcję. Teraz co do, e, interwałów. Ich największą cechą jest to, że wpływają mocno na układ nerwowy i na nasz metabolizm po treningu. Tutaj przy, przywołam takie badanie, gdzie porównano, była grupa treningu siłowego z treningu właśnie, treningu interwałowego. Grupa treningu siłowego zrobiła taki klasyczny trening siłowy, około trzydzieści dwie serie, siedemdziesiąt pięć procent, trening trwał sześćdziesiąt dwie minuty, przerzucono siedem osiemset kilogramów. Odpoczynki były około jeden do dwie minuty między seriami. Natomiast grupa interwałów miała a, trening trwający około trzydzieści dwie minuty, czyli połowę. Przerzucono też około połowę tego, tego ciężaru, czyli tam trzy osiemset kilogramów. E, wzrost mleczanów był na poziomie po treningu około dziesięć milimoli. Mm. I całe serie wyglądały tak, że były takie długie serie. Seria to było sześć osiem powtórzeń, dwadzieścia sekund przerwy, dwa trzy powtórzenia, dwadzieścia sekund przerwy, znowu dwa trzy powtórzenia. I to była jedna seria. Takich serii wykonywano trzy dla trzech ćwiczeń.
Na około osiemdziesiąt pięć procent ciężaru maksymalnego. Co się okazało? Porównano potem R R E, czyli podsta-, tempo podstawowej przemiany materii, w grupie treningu siłowego wzrost był tylko o pięć, o pięć procent, czyli spalono z tysiąc dziewięćset kalorii, wzrost był na tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć kalorii. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. E, natomiast w grupie H I R T ilość z tych spalonych kalorii w podstawowej przemianie materii wzrosła aż o dwadzieścia cztery procent. To jest sporo. Tam wyszło, że wzrost to około cztery, sześć, czterysta sześćdziesiąt kalorii. Czyli w zasadzie tyle, co podczas takiej klasycznej sesji cardio, co trwa czterdzieści pięć do sześćdziesięciu minut. Co można powiedzieć, że to badanie pokazało, że tak, faktycznie trening interwałowy może za pomocą tej termogenezy powysiłkowej spalić dość znaczącą ilość kalorii, mm, po treningu siłowym. Więc interwały działają, ale cardio tak samo działa. Co do interwałów, ich takie sporą wadą jest to, że one są mm, bardzo angażujące układ nerwowy, a trening siłowy sam w sobie już mocno obciąża ten układ nerwowy, więc mm, może być to kontuzjogenne. Na przykład, kiedy po treningu nóg nasze jednostki motoryczne są mega zmęczone, a my chcemy zrobić jeszcze interwały za pomocą rwań czy zarzutów, to się nie uda. To może być bardzo kontuzjogenne, my już nie mamy tego skupienia, tej takiej świeżości w głowie, żeby to zrobić. Eee, poza właśnie tą kontuzjogennością, dodatkowa właśnie stymulacja układu nerwowego też nie jest dobra, choćby też dodatkowy wyrzut kortyzolu. A pamiętajcie, że jeżeli ktoś już ma wysoki kortyzol właśnie, bo jest mocno zamęczony treningami, dietą, to jeszcze bodźcowanie go interwałami wcale nie jest dobrym pomysłem, bo nawet są pewne przesłanki, że zbyt wysoki kortyzol może właśnie przeszkadzać w spalaniu tkanki tłuszczowej. Albo po prostu przechodzi nam to spalanie bardziej w kierunku tkanki mięśniowej, więc z interwałami nie należy przesadzać. Przypominając, interwały owszem nadają się, ale są realne do wykonania i skuteczne tylko osób wytrenowanych, co najmniej średnio zaawansowanych, szczupłych, z dużą pojemnością stu-, płuc, z dobrą wydolnością. Inaczej osoba po prostu nie wykona tych interwałów, tylko to będzie cardio i do tego mniej skuteczne. Natomiast cardio jest bardziej uniwersalne, bo nadaje się zawsze dla każdego. Tutaj tą wadą cardio była właśnie ta adaptacja do włókien mięśniowych, o których wspominałam. Natomiast y, interwały nie nadają się zawsze dla każdego i tutaj uwaga dla osób trenujących pod zawody. Ja osobiście nie wyobrażam sobie sytuacji, że zawodnik czy zawodniczka, który już jest zamęczony takim mocnym prepem tuż przed zawodami, jeszcze miałby wykonać dodatkową sesję cardio, e, interwałów, no to by się nie uda. U zawodników tak tuż przed zawodami, kiedy ten poziom tkanki tłuszczowej jest mega, mega niski, właściwie przejdzie tylko cardio, bo Przy sześciu procent tkanki tłuszczowej, no ciężko by było wykonać faktycznie skuteczne interwały. I jeszcze niekontuzjogennie. E, więc kiedy można wpleść interwały? Na przykład po lekkiej sesji treningu siłowego, po bicepsach, tricepsach. Teraz no rzadko kto tak trenuje, ale to się zdarza. Ewentualnie jako dodatkową jednostkę treningową w ciągu dnia. Tylko tu jest ta wada, że to może być mało praktyczne, bo jednak większość <laughs> ludzi chce iść na siłownię, zrobić trening, zrobić swoje cardio, wyjść i mieć dzień dla siebie. A jeżeli ktoś miałby jechać na siłownię, zrobić rano trening siłowy, a wieczorem jeszcze iść na interwały, to przeważnie większości by się odechciało. Chociaż to by właśnie ten sposób byłby bardziej optymalny. I tyle. Sami wybierzcie, co jest dla was skuteczne, co jest według was lepsze, co pasuje bardziej pod wasze potrzeby. Ja mniej więcej omówiłem wady, zalety, cechy, co dla ko-, co dla kogo. Dajcie znać w komentarzu, jak się podobało i do zobaczenia do następnego.